Cześć, witam wszystkich was bardzo serdecznie. A ja jestem Jawek, tak? Pewnie o tym wiecie, ale nie spodziewaliście się pewnie tego, że Minecraft wróci na ten kanał. Jednak wrócił. Strasznie zachciało mi się grać w Minecrafta znowu. Ale co to jest za tytuł tego filmu? O co tutaj chodzi? A więc tak wytłumaczę wam wszystko pokrótce. Niedawno, jak wszyscy wiedzą, były 10. urodziny Minecrafta. Z tej okazji chcę zrobić taką serię, że od 18 maja, czyli dzisiaj, kiedy to nagrywam, nie wiem kiedy to wpadnie na YouTube, od 18 maja 2019 roku będę grał równy rok w Minecrafta do 18 maja 2020 roku. Nie jestem pewien, jak ta seria wyjdzie, ale spodziewam się gdzieś 10 odcinków miesięcznie. Będę chciał robić 10 odcinków miesięcznie. I zobaczymy. Będziemy starać się zdobyć wszystkie tutaj advancementy. No właśnie. Na razie nic nie zrobiłem. Będziemy się starać wszystkie je odblokować. Tak samo będziemy starali się zrobić jak najwięcej, zabić smoka i tak dalej. A więc ja już wybieram słuchawki i możemy zacząć grę. A więc tak, świat zaczyna się całkiem ciekawo i ogólnie wszystko zaczyna się być całkiem ciekawe, ponieważ zaczynamy od wioski. Więc nie będzie to na przykład naprawdę tak źle. Na razie nie będę badał co i jak. Jest to mój pierwszy raz na Minecrafcie 1.14, więc nie wiem, jak to może pójść. Na razie mogą być lekkie spadki FPS-ów, gdyż cały świat się po prostu renderuje, wszystko się ładuje i tak dalej, tak? Dobra. Zbierzmy sobie kilka drewna. Od razu zaraz pójdziemy po diamenty, bo nie ma co się pierniczyć z tym. Dobra. Cześć, wieśniak. Dobra. Mam tutaj, bierzemy sobie crafting table, cicho bądź. Crafting table. I robimy sobie patyki. Z patyków sobie zrobimy kill off. Będę starał się wszystko teraz robić szybciutko. Ponieważ chcę na starcie od razu zacząć jak najlepiej. Od razu od diamentów chcę zacząć. Czekajcie chwilę, jeszcze sobie muszę włączyć autojumpa. Dobra. Wszystko dobrze. I tak. Robimy sobie to. Tak 6 chyba wystarczy. Zróbmy sobie węgiel kamienny. Albo nie, tutaj mamy pochodnie, więc całkiem przyzwoicie. Zaczynamy szybko, szybko zaczynamy. Bo nie ma co się opierniczać. Od razu idziemy po diamenty w tym odcinku, więc ten odcinek będzie trwał gdzieś tak. Ja wiem, 20 minut, może 10-15, gdyż jest to taki pierwszy odcinek. Bierzemy sobie kilka pochodni. Tak, na start. Dobra, weźmiemy sobie łóżko od nich. Tyle wiem, że tutaj są, że oni tutaj mają tutaj łóżko, ale trudno. Weźmiemy sobie siano.
Żeby zrobić sobie potem jedzenie. Owce na razie nie są mi potrzebne. Kurde, nie mogę biegać. Dobra, już wszystko git. Jabłuszko i patyki. Ej, co? Od kiedy patyki wypadają z drzewa? No, nieważne. Jestem pozytywnie zaskoczony tym Minecraftem. Więc no, zobaczymy co i jak. Jak nam w ogóle pójdzie. Dobra, bierzemy sobie tutaj to i idziemy tam. Tam jest dzwon. O kurde, dzwon. No to całkiem przyzwoicie. Więc zabierzemy sobie dzwon. Mamy dzwon, dobra. Kopiemy się od razu tutaj w dół. Może łopatę sobie wezmę. Łopata zawsze spoko, co? Kurde, no. Wyszedłem, escape nacisnąłem przez przypadek. Tak, dobra. Drugiej ręki kill off i od razu lecimy w dół, od razu w dół, od razu w dół. Tak po dwa bloki się kopię. Aj, craftinga nie zabrałem. Craftinga. Jak zwał, tak zwał. Dobra, mam. I lecimy w dół, od razu lecimy w dół. Jak już mówiłem, nie ma co, nie ma co. Będziemy już na samym dole. Zdobędziemy sobie potrzebne surowce. No to możemy potem jakieś eksploracje robić i tak dalej. No, myślę, że to nie będzie najgłupszy pomysł na serię. A właśnie całkiem ciekawe, no bo zobaczymy jak, tak mega tryhardując, na 11 poziom dojdźmy, dobra, tak mega tryhardując, jak daleko można zajść w Minecrafcie, co można zrobić i tak dalej. Czy w ogóle damy radę smoka zabić? Wydaje mi się, że tak, że to nie będzie nawet największego problemu z tym, żeby zabić smoka. Mamy węgiel, więc węgiel sobie jest przydatny, więc sobie zabierzemy węgiel. Przy okazji sobie expo zbierzemy i będziemy się kopać dalej w dół, tym samym sposobem co teraz. A potem w przód na pałę. Mamy łóżko, więc nie ma problemu. Się prześpimy, jak będzie ciemno. Pochodnie też mamy. Jednak wydaje mi się, że ten Minecraft 1.14 to ułatwia wszystko. Ułatwia robotę, ponieważ z drzewa padają patyki. Jednak w wioskach villagerów mamy łóżka, tak? Więc nie musimy szukać owiec teraz jak idioci. Tylko po prostu... O, mamy żelazo, więc o, jest całkiem przyzwoicie. Żelazo jest. Słyszę wodę, nie wiem, czy też ją słyszycie. Zaraz się będziecie ją słyszeć. Zbierzmy sobie żelaza. Tak do oporu.
Bo jednak kill off na diamenty będzie potrzebny. Jak to się kopaliśmy tutaj, żeby nas żadna lawa nie zabiła. Tak dalej, więc kopiemy się tak. Już tutaj na 2 i tutaj na 1. Rozumiecie, o co chodzi. Lawę też powoli słyszę. Dobra. 32 poziom. Jeszcze trochę do 11 poziomu jest. No ale można pogadać. Można pogadać o tym, co planuję na tej serii. No to planuję zrobić po prostu wszystko. Pokonać Withera to jest po prostu w osiągnięciach. Robić różne farmy. Po prostu na maksa wszystko, co jesteśmy w stanie zrobić. W równy rok. Równiutki rok. Na końcu będzie podsumowanie tego wszystkiego. Dobra, już sobie zróbmy piecyk. Już trochę cobblestone'a mam. Zróbmy sobie piecyk od razu. Też teksturki się pozmieniały całkiem mocno. Więc no. No my kopmy się dalej. No i zniszczył mi się kilof. Poczekamy na 3 żelazo. No od razu sobie przerobimy to. No, te, kurde. Jak to się robiło? Czekajcie. Jakoś w taki sposób, dobra. Mamy 27 chlebka, dobra. Jest dobrze, od razu. Patyki też mamy. Więc nie jest źle. Niech tutaj się przepala. Ale zaraz sobie tutaj wrócimy. Dobra, zabiorę to. Na jednym poziomie to odpalę na nowo. Na 11 poziomie to odpalę na nowo po prostu. No i lecimy szybko, bo w tym odcinku już chcę zdobyć diamenty. 14, 13, 12. Poziom 11. Tak, i kopiemy się w tamtą stronę, po prostu kopiemy się. Teraz cały czas tą stronę. Tutaj dajemy już sobie piecyk. Pewnie się zapytać, dlaczego tak tryharduję w pierwszym odcinku. A to właśnie z racji tego, że chodzi o to w tej serii, żeby tryhardować na maksa po prostu. No dobra, mamy. To na razie omińmy i dajcie mi krótkie cięcie, ok? Krótkie. Dobra, ja już jestem. Idziemy tam. Zablokujemy się, po prostu będziemy kopać się dalej, no bo czemu by nie, no. Kopiemy się dalej, jazda panowie. Tryhardujemy mocno, z całej siły, na maksa tryhardujemy.
Dobra, wydawało mi się, że słyszę lawę. Nieważne. Dobra, pochodnie i lecimy dalej. No, ho, ho, ale ładnie, no nie mogę. Tylko jeden diament. Więcej, kurde, widzicie? Widzicie? Udało się. Obkopmy je dookoła. Dobra, no. Myślałem, że będą 4 czy 8 diamentów, że będzie. Jednak nie. Są 4 diamenty. Zawsze coś, 4 diamenty. Czyli czekajcie. F3. Dobra, o kurde. Gdzie to się dawało? Dobra. Dobra, jakoś tak. I lecimy dalej, lecimy dalej. Zobaczmy, czy już jest noc. Tak, już jest noc. Więc możemy sobie pospać. Przy okazji mamy już osiągnięcie. Więc nie najgorzej. Z czego co rozumiem, tutaj się już skończył chunk. Więc na tym chunku już diamentów nie będzie, więc teraz idziemy sobie tak. W taki sposób. Tutaj. No tak i teraz koś tak. Raz. 3, 5, 6. Ja pierdzielę. Dobra, ładnie. Obudujmy się tutaj. Ja nie mogę. Prawie zginęliśmy. Ale jednak tryhard to tryhard, tak? 4 diamenty są. Tutaj się obuduję, żeby nic mi tutaj nie wyszło. I teraz idziemy w lewo. Film trwa, no gdzieś tak z 13 minut około.
Oj, oj, dobra. Idźmy w ten sposób. Tutaj się żelazo przepaliło. Przepaliło się ładnie. Gdzie mamy crafting? Tutaj mamy crafting table. Sobie postawmy, zróbmy sobie diamentowy kilof. Co? Ej, co jest? Czemu się nie chce zrobić diamentowy kilof? Halo? Ej, widzicie to? Teksturki mi się zepsuły. To jest mój kilof. Dajcie mi chwilę. Jezu, dobra, wychodzimy. Wchodzimy jeszcze raz. <laughs> Czemu się kilof zepsuł? Czemu się tekstura kilofu zepsuła? O co chodzi? Czyli tak będą wyglądać nasze kilofy, tak? Fantastycznie. Nie wiem, co się stało. Piszcie w komentarzu, dlaczego tak się stało. <laughs> Ja nie mam pojęcia. Diamentowy kilof stracił swoją teksturę. Ja już wiem. Bo mój brat się bawił datapakami. No fakt. Kurde bele, ale ze mnie idiota jednak. Mój brat odpalił mi tutaj resource packa i dlatego. Wszystko wyjaśnione. Kurde. Już się bałem. Już się bałem, że ta seria nie wypali. No bo jednak takie kilofy nie wyglądałyby za fajnie. Dobra, już się ładuje. No, zaczęliśmy dzisiaj i fajnie, i nie fajnie z powodu tych błędów. Mamy kilof, jest fantastycznie. Redstone, exp zawsze się przyda. Węgiel też mamy, więc sobie zrobimy troszkę patyczków. Tak 9, dobra, może być. Hop, hop.
Spróbujmy się kopać w tamtą stronę teraz. I tak, oczywiście inne odcinki będą też się pojawiać. Nie będą tylko te odcinki się tak cały czas monotonnie pojawiać. Kurde, no co jest z tym gravelem? A, czekajcie, nie tu timing. Fantastycznie. No tutaj jednak się nie opłaca kopać. Kopmy w tą stronę. Chcę sobie zrobić diamenty na... Znaczy znaleźć diamenty na diamentowy kill-off. No nie, no szlak mnie zaraz trafi. Jedziemy w drugą stronę. W drugą stronę. Na razie nie mam zamiaru w ogóle pakować się w te całe jaskinie i tak dalej. Gdyż nie mam dobrego wyposażenia na to w ogóle. Jednak trzeba mieć jakąś zbrojkę na to i tak dalej. Dobra, spróbujmy się teraz skopać w tamtą stronę. Albo nie, od tego czanku. Tak, od tego, dobra. Hop, hop, hop. Węgiel mamy, dobra. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W taki sposób. I może na pewno w taki sposób jakoś znajdziemy diamenty. Do końca czanka się po prostu będziemy kopać. Myślę, że nie uważacie mnie teraz za cheatera przez to, co robię. Po prostu używam opcji Minecrafta, żeby znaleźć diamenty. Najprostszy sposób, jaki istnieje. Jeżeli go nie znacie, no to polecam bardzo. I tak. Docinę ten odcinek tak do 20 minut, może 25. I po prostu skończę. No nie wiem, nie widzę na razie tutaj diamentów żadnych. A szkoda, a szkoda. Jak dokończymy tego czanka, to idziemy na górę. O, tutaj mamy redstone. Żelazo. Dobra. Trochę żelaza zawsze się przyda zebrać. Tutaj. No, całkiem dużo. Na zbrojkę będzie. 25 minut będzie trwał ten odcinek, tak myślę, no. Nie ma co robić dłuższych ani krótszych. Dobra, jazda, jazda. Gravel, czyli nie zapowiada się dobrze.
Czekajcie, tutaj są, dobra, dwa bloki są. Wezmę sobie łopatę. No ej. I kopiemy, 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 kopiemy. Na razie nie zapowiada się to bardzo dobrze. Już nie widzę tutaj żadnych diamentów w pobliżu, a tutaj ich tym bardziej nie będzie. Bo tu jest dużo gravela strasznie. No cóż, jazda dalej. Halo, diamenty. No to chyba jednak nie będzie dobry pomysł. Kilof jest. Skończył mi się chunk. To ekstra. No nieważne, no to wracamy się na górę. O, tam mamy redstone. To zbierzemy. Expo mamy dużo. Można się wrócić już na górę. Długa droga przede mną. W tym miejscu będziecie mieli timelapsa. Właśnie trzeba coś zjeść. No. Dobra, no ja już wyszedłem. I tak. Diamenty są. Dajmy sobie miejsce zamieszkania. Ja zamieszkam sobie w tym miejscu. Ten domek wygląda całkiem przyzwoicie. Zamieszkam tutaj. Zmienię wystrój. Nie, nie już tak będzie. Zmienimy wystrój. Tutaj damy dwa łóżka. Pięknie. Mi się podoba wręcz. Nie jest najgorzej. Zmienimy sobie tutaj tak. I zrobimy sobie skrzyneczkę. Chociaż brak mi surowców. Drewno. No. Tu jest drewno. Pozbieramy sobie i zrobimy sobie skrzynkę. Tak kilofem. Bo czemu by nie? Kurde, no głupia myszka. Dobra, i jazda do domu. Śpimy się. I myślę, że to już będzie na tyle w tym odcinku. Zrobimy jednak tą skrzynkę. Zapełniony cały ekwipunek.
Już, już, już. I tak. Tutaj damy sobie cobblestone'a i wszystko, czego nie potrzebujemy. Tak, od razu. Teraz sobie zabierzemy wszystko najpotrzebniejsze, czyli to, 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 to i to. I piecyk jeszcze sobie weźmiemy. Będziemy przepalać. No więc tak, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Mam nadzieję też, że nie zapomnicie go ocenić. Zasubskrybować kanału. I to na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia za 2 dni. Trzymajcie się. No i cześć.